Jej zapisanie się do klubu teatralnego 1212 afiliowanego przy Teatrze Polskim we Wrocławiu. W tym czasie prowadziłam 5 kół zainteresowań. Marzenka działała w nich. Były to teatralne, kabaretowe, taneczne, licytatorskie i literackie. Czyżby pomyliła się w wyborze szkoły? Po latach w wywiadach mówiła: budowlanka to rockowa szkoła. Wielu absolwentów dostało się na studia zupełnie niezwiązane z budownictwem. Ta szkoła nie niszczyła, ale rozwijała osobowość. Tak zetknęłam się z Bogusią Słomczyńską, czyli ze mną. Ona kształtowała każdego człowieka bez względu na to, czy miał ochotę na teatr, czy na coś zupełnie innego. Inny rozdział mojej edukacji to zasługa Filomeny Bagińskiej. Wpoiła mi to, że nie umiem, że są więksi, ale są po to, żeby ich pytać. Jeśli nie odpowiadają, znaczy, że są nad nim. Jednak czuła się w naszej szkole doskonale, bo ta buda nie niszczyła indywidualności. Tak jest do tej pory. Marzenka opuszczała lekcje z przedmiotów zawodowych. Po prostu wagarowała. A